Witamy Państwa bardzo serdecznie. Katarzyna Gójska-Hejke. Rozpoczynamy Kulisy Manipulacji.
Piotr Lisiewicz. Zbigniew Stonoga zapowiada, że po wyborach zamknie do więzień polityków Platformy Obywatelskiej. Z kolei politycy Platformy Obywatelskiej mówią, że z największą surowością za ujawnienie akt afery taśmowej powinien zostać ukarany Zbigniew Stonoga. I dotąd wszystko byłoby zrozumiałe, gdyby nie to, o, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać w naszym programie, mianowicie, że obie strony tego sporu reprezentuje ten sam prawnik, a mianowicie Roman Giertych. O e, szczególnej pozycji Romana Giertycha w trzeciej Rzeczpospolitej, o klanie i klanie rodzie Giertychów i e, o tym, kim naprawdę jest ten pan, porozmawiamy dzisiaj w kulisach manipulacji.
A porozmawiamy z naszymi gośćmi, pan doktor Jerzy Targalski, Paweł Piekarczyk są już z nami w studio.
Dobry wieczór.
I zobaczmy pierwszy materiał, co Stonoga mówi o Platformie i co Radek Sikorski, jeden z bohaterów afery taśmowej, mówi o ujawnieniu jej akt przez Stonogę.
Ja Państwu gwarantuję, że po wyborach parlamentarnych, po najbliższych wyborach parlamentarnych będziemy ich skór autobusami wozili do prokuratur i nie będą tak szybko te chamy z Platformy wychodziły z tych przesłuchań, jak dzisiaj mnie wypuszczono.
Ja liczyłem na to, że prokuratura e, e, ukarze winnych nielegalnego nagrywania i nielegalnego publikowania danych uzyskanych w sposób przestępczy. No a tymczasem mamy kolejne, kolejne wycieki. To jest, to jest demolowanie instytucji państwa.
Sikorski i Stonoga, obu panów reprezentuje Roman Giertych.
Ale to jest bardzo racjonalne. W ten sposób zawsze będzie mógł się pochwalić jako adwokat oczywiście sukcesem, no bo któraś strona zawsze ten proces wygra. To zawsze mówi, wygrałem.
Natomiast ja się dziwię, że Roman Giertych nie reprezentuje Adama Michnika, bo przypominam, że ojcem nielegalnych, zbrodniczych, przestępczych nagrań był Adam Michnik, który przy pomocy zestawu Mały Michnik e, nagrał e, Wariwina. Więc może prokuratura by się zabrała za tego protoplastę całego klanu nielegalnie nagrywających przestępców strasznych.
Adwokatem Adama Michnika jeszcze Roman Giertych nie był, ale był y, adwokatem byłego dziennikarza Gazety Wyborczej Michała Tuska.
No tak, bo <clears throat> wszystko jeszcze przed Romanem Giertychem. Jeszcze trochę i zobaczymy Romana Giertycha jako właśnie adwokata Adama Michnika. Ale chciałem zauważyć, że zanim się to wszystko zaczęło, to Roman Giertych musiał odbyć swoją kanosę. Klęczenie na wycieraczce, to taki symboliczny oczywiście gest wywiadu dla Wybiórczej, który udzielił. No i to, który możemy z tą kanosą, czy też klęczeniem na wycieraczce porównać.
Mhm.
Tam Roman Giertych pluł na siebie ochoczo, I jak rozumiem, w nagrodę Adam Michnik pozwolił mu zamiast całować buty, to całować się nieco wyżej, prawda?
W różnych wywiadach w bardzo różny sposób Roman Giertych opowiadał o tej swojej przeszłości.
A, a,
No, wtedy przez gazetę,
Naganny.
a może to jest...
Ale, ale ja, ja odnosiłem, ja odnosiłem wrażenie, że
Gazetę Wyborczą nie był uwielbiany, tak to nazwijmy.
ja mam wrażenie, że jednak Roman Giertych jakby odwoływał się do kogoś wyżej. To znaczy, że, że, że ktoś jeszcze ważniejszy od Adama Michnika prze, zmienił wajchę.
A może to jest, a może to jest... A może to jest trochę tak, że to w ogóle odwołał się do najwyższego autorytetu. Po prostu Adam Michnik jako przedstawiciel było nie było e, prywatnej firmy być może nie dysponuje taką ilością tego autorytetu, co jakby ojciec byłego dziennikarza Gazety Wyborczej, który siedzi przy zupełnie innym kurku i w związku z tym dysponuje zupełnie innymi pieniędzmi, które jest znacznie łatwiej wydać na kancelarię pana Romana Giertycha.
A ja myślę, że to był ktoś jeszcze wyżej. Myślę, że to był ktoś jeszcze wyżej, ale zobaczymy.
Cofnijmy się trochę w czasie i zobaczmy zupełnie inną historię, początki kariery Romana Giertycha. Bardzo proszę o planszę.
Były czasy rządów Prawa i Sprawiedliwości, no i właśnie tak yy, wyglądała, wyglądał tekst w jednym z tabloidów. Yy, Giertych jako naziol, yy, jak wówczas mówiono, albo przynajmniej patron nazioli, może nie naziol.
I jeszcze jeden materiał, bardzo proszę, również dotyczący przeszłości Romana Giertycha. To początki jego kariery politycznej, tak to nazwijmy, tej dużej kariery politycznej. Bardzo proszę o ten materiał.
Ministrem, jest przewodniczącym partii, która nawiązuje do faszyzmu i cofa całą edukację właściwie do lat trzydziestych.
I tu nauczyciele są w błędzie. To najlepszy minister edukacji, jaki mógł się nam przydarzyć. Zobaczcie, jak się śmieje. Puszcza oko do nauczycieli, ładnie przemawia.
Rób ta, co chcesz.
Pan Giertych reaktywował młodzież wszechpolską, organizację faszystowską, która sieje nienawiść.
Tak przez media traktowany był Roman Giertych, w tym przypadku akurat przez Superstację, ale podobnie było gdzie indziej, kiedy był w koalicji z PiS-em, kiedy pierwszy raz stał się znaczącym politykiem w trzeciej Rzeczpospolitej, a my zobaczmy Romana Giertycha trochę późniejszego.
Roman Giertych, prawnik, były wicepremier, dzisiaj pełnomocnik Europejskiego Związku Żydów.
W Polsce wolność religijna w artykule pięćdziesiątym trzecim Konstytucji opisana jest ważniejsza niż wszelkie ekologiczne, różne lewackie pomysły, których między innymi jest pan reprezentantem. Po prostu ludzie, którzy tysiąc lat w Polsce żyli wedle swojej religii, mają prawo do, do tego.
A słyszałam, że na adwokata wybrał pan
Pana Romana Giertycha, który jest no, znanym adwokatem. Zostałem go z polecenia pana ministra Sikorskiego. On się zmienił, zmienił się bardzo, także jest człowiekiem otwarty.
Zaskoczyła pana prośba posła Muniama?
Nie, nie zaskoczyła mnie, tym bardziej, że tak jak zresztą pan poseł powiedział, był z polecenia Radka Sikorskiego i jak mnie przyjaciele o coś pro, proszą, to zawsze staram się wypełniać. Najbardziej to, to, co się dla mnie kłóci z chrześcijaństwem, to jest rasizm. I tak zawsze było.
No, można powiedzieć, że Giertych ma bronić pana posła Muniama przed sobą i swoimi przyjaciółmi. No, bo to, no przynajmniej jeżeli, jeżeli dawać wiarę Gazecie Wyborczej i różnym mediom z nią w jakikolwiek sposób związanymi, no to, to tak to jest.
Dawnymi przynajmniej, bo dawnymi przyjaciółmi politycznymi.
To jest taki ich scenariusz.
No ale według, według Wybiórczej to Giertych przeżył metamorfozę. To już jest inny Giertych. Pokochał pederastów, nie jest rasistą, uwielbia Żydów, a przedtem wszystkich chciałby wysyłać w, w cudzysłowie do gazu, tak?
Nie, no powiedzmy sobie szczerze, wystarczy, że nie lubi Jarosława Kaczyńskiego. A cała reszta to już nie będzie...
A to wystarczy.
Nikt już Giertycha nie pyta o, to, o ten faszyzm, o Żydów.
Tak, no bo Giertycha tak, tak stereotypowo przedstawiano, że...
Nikt nie
że,
Nie no, wtedy kłamano i teraz
Nikt.
że tak, no tamten wizerunek był przejaskrawiony, ten również jest nieprawdziwy, tak?
kła, kłamią. Jedno było kłamstwem, drugie jest kłamstwem, a e, wszystko służy celom politycznym.
Jakie to cele, powiedzmy?
No, powiedzmy sobie w ten sposób. Sędziowie muszą mieć jasny znak od władzy. Władza już nie dzwoni, jak za Stalina do sędziego, mówi, słuchajcie towarzyszu, tam co najmniej dwukrotny wyrok śmierci, prawda? No bo demokrację mamy. Więc e, teraz trzeba jakoś inaczej dawać znak e, sędziemu, jaki wyrok jest prawidłowy. No i moim zdaniem, jak sędzia zobaczy Giertycha, to już wie, jaki wyrok ma wydać, bo to jest tak, jakby władza za dawnych czasów do niego zadzwoniła.
To zwracam uwagę, że jednak w sprawie pomiędzy Stonogą a, a, a Radkiem Sikorskim to jakby sąd by miał pewną dowolność. To...
Tak, ale nie, to nie jest bezpośrednio, że, że w tej samej sprawie reprezentuje mecenas Giertych, tylko że jednocześnie reprezentuje Stonogę i jednocześnie reprezentuje Sikorskiego, którego to Sikorskiego miał Stonoga w zasadzie obalić, tak?
No tak, ale Sikorski to już chyba jest passé, to już do skansenu dla dinozaurów, więc tutaj Stonoga jest aktualnie ważniejszy, bo odgrywa teraz rolę instrumentu w tych wszystkich rozgrywkach politycznych, które prowadzą rozmaite klany bezpieki. Znaczy ja bym...
Zdaje się, że Stonoga pana po poprzednim programie Kulisy Manipulacji niezbyt lubi.
A nie wiem co...
Ale to też świadczy o tym, że bacznie obserwuje.
Ogląda, ogląda chłop.
No różnica między...
Nie tylko te swoje filmiki, tylko ogląda też coś porządnego, no więc...
Widocznie różnica między mną a Stonogą polega również na tym, że mnie on w ogóle nie interesuje. Ja nie czytam jego i nie oglądam, a jak on mnie ogląda, no to yy, jego sprawa, tak? Widocznie mu sprawia to przyjemność.
Może kota oglądał, a przy okazji pana usłyszał.
A, a
No bo
Swoją drogą
może, może.
tydzień temu gościł u nas kot pana
ciekawe, ciekawe czy kupił kartę.
Barbiś.
doktora Targalskiego.
Ciekawe, czy kupił kartę, mówię o panu Stonodze oczywiście.
No miejmy nadzieję, że kupił, że to nie było
Powinien
Kup
piratowanie.
zapłacić...
Stonoga, kup Stonoga kartę telewizji Republika.
Nie, nie, niech zapłaci cztery razy więcej.
Jak nie, to ciebie, ciebie też będziemy wyzywać. Stonoga, ty śmieciu, nie kupiłeś karty telewizji Republika, bo on od śmiecia z reguły wyzywa.
Właśnie oglądasz nielegalnie.
Oglądasz nielegalnie śmieciu, będziemy cię ścigać.
Tak, tylko jest jeszcze jeden problem, bo <clears throat> jeżeli Giertych ma służyć rozmaitym klanom, to one teraz już zakończyły okres miłości i pokoju, no to grozi mu, <clears throat> jakby to powiedzieć, rozcięcie na dwie części, prawda?
No a teraz yy,
A długi jest to, to
Lewa, lewa, to jest długi, można rozciąć wzdłuż i lewa strona Giertycha będzie broniła tak, jednych, a prawa strona Giertycha drugich, no.
pół Giertycha,
Tylko przy założeniu, że są dwa klany, zwracam uwagę.
pół tusza, pół tusza Giertycha. <laughs> E, a teraz zobaczmy
trochę jak z Pułtuskiem.
No albo w poprzek przetniemy i wtedy dolna część będzie broniła Stonogi, a górna część na przykład Zdradka.
e, jak z Pułtuskiem. No nie wiem, kto będzie chciał dolną część, ale to już, <laughs> to już nie nasza sprawa.
Stonoga się nadaje, to.
Nie, nie nasza, nie nasza sprawa. Zobaczmy jeszcze jedną planszę. I to jest wypowiedź Romana Giertycha dla Newsweeka. My się przyjaźniliśmy z Donaldem, Rokitą, Schetyną i tak dalej, mówi Giertych. Grywaliśmy z, nim, z nimi po cichu w piłkę, w koszykówkę. Gdyby wówczas się o tym dowiedział nasz elektorat, to by nas rozszarpał. Ale taka była rzeczywistość. Jestem z Donaldem na ty od lat, a w rządzie e, PiS nie byłem z nikim na ty. To jest tygodnik Newsweek, siódmego lipca dwa tysiące czternastego roku.
To by, zwracam uwagę, znakomicie świadczyło o wyczuciu członków rządu, rządu premiera Kaczyńskiego i skoro tak, to należy mu pogratulować doboru osób jednak, oczywiście z wyjątkiem, z wyjątkiem wicepremiera Giertycha. Aczkolwiek tutaj bym, bym zwrócił uwagę na jedno, że pan Giertych bardzo słusznie odseparował się od swojego elektoratu. W tej koalicji przecież, tak, w tej, tak, w tej, tak, w tej koalicji, w tej koalicji z punktu widzenia premiera Kaczyńskiego znacznie bardziej, jak rozumiem, chodziło o elektorat pana Giertycha niż o samego pana Giertycha, który, jak rozumiem, był po prostu bardzo fałszywą odpowiedzią na bardzo prawdziwe problemy, które nurtowały ten jego elektorat.
Tak, znaczy żaden polityk nigdy nie mówił tak otwarcie. Miałem gdzieś swój elektorat, tak? Oszukiwałem.
I, i, dlatego, i dlatego zniknął.
I w tym czasie grał, grał w piłkę z Donaldem Tuskiem.
Nie grał, tylko haratał.
Jeszcze poprosimy, jeszcze poprosimy na moment o jeszcze jedną planszę.
No chyba grał, bo to koszykówka.
Jeszcze jedna plansza, bo to jest kolejna wypowiedź Romana Giertycha w podobnym stylu. dwudziestego czwartego maja dwa tysiące piętnastego roku Bronisław Komorowski przegrywa wybory i Roman Giertych Domaga się, żeby Platforma przesunęła się na prawo, mówi, że źle, że przesunęła się na lewo i mówi, w październiku zobaczycie, co to znaczy PiS bez osłony, którą dawali wam PiSu koalicjanci. Czyli mówi wprost, byłem w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, byłem w rządzie, w rządzie PiSu po to, żeby dawać osłonę politykom Platformy Obywatelskiej, dawać osłonę establishmentowi trzeciej Rzeczpospolitej. Jeszcze na moment o jedną planszę poprosimy. Jedna z najnowszych, jedno z najnowszych działań Romana Giertycha, pełnomocnik Kasi Tusk w sporze z Faktem. Polityk, który mówi wprost, rozszarpaliby mnie, gdyby wiedzieli, że robię co innego niż
Nie no, on mówi wprost, oszukiwałem swoich wyborców. Miałem ich w głębokim poważaniu, w ogóle mnie nie interesowali, po prostu musiałem ich bujać, bo miałem inne interesy, a ich interesy mnie nie
tych głupich moherów, tak? To, to w tym sensie.
No ale na szczęście wyborcy się od Giertycha też odseparowali.
interesowały.
Natomiast Giertych odwołuje się od prawdziwych swoich panów, tak? No, e, o co on mówi? Chcę wam służyć, chcę wam służyć, weźcie mnie, e, patrzcie, nawet e, dawno, dawno, nie no to na początku, prawda, tej całej operacji, dawno temu nawet jak byłem w koalicji z PiSem, to też wam służyłem, także ja
To jeszcze go nie wzięli?
Urywamy, u, urywamy w tym momencie dyskusję.
jestem ten właściwy.
Ale jej nie kończymy.
Kró, krótka przerwa, a po przerwie porozmawiamy o tym, co jest istotą tego, o czym dzisiaj rozmawiamy, czyli o tradycji klanu rodu Giertychów. Dziadek Romana Giertycha, ojciec Romana Giertycha, narodowcy wspierający stan wojenny.